Witam serdecznie panią dyrektor, grono pedagogiczne, uczniów, a także wszystkich, którzy dołączyli się do oglądania naszej internetowej gali. Dziś podsumowane zostaną wszystkie konkursy oraz wydarzenia, które miały miejsce w przeciągu całego roku szkolnego dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. Jednocześnie chciałabym pogratulować wszystkim zwycięzcom oraz wyróżnionym. Pragniemy również podziękować nauczycielom, dającym nam możliwość na zdrową rywalizację, organizującym konkursy oraz sprawującym nad nimi pieczę. W bieżącym roku miejsce miały następujące konkursy.
Konkurs mitologiczny organizowany przez panie profesor Magdalenę Hałas oraz Katarzynę Comber sprawdzał znajomość mitologii rzymskiej oraz greckiej, a także sentencji polsko-łacińsko-angielskich. Składał się z dwóch etapów. W pierwszym z nich pojawiły się pytania dotyczące mitologii Greków, w drugim natomiast Rzymian. Dodatkową trudność stanowiły pytania o sentencje. Natomiast w finale uczennice musiały wykazać się umiejętnością rozpoznawania zabytków starożytnych pojawiających się w mitologii Jana Parandowskiego. Gratulacje należą się Natalii Rybarczyk z klasy pierwszej D oraz Ince Kapicy z klasy drugiej A za zajęcie pierwszego miejsca, Natalii Piechocie z klasy pierwszej C za zajęcie drugiego miejsca oraz Laurze Podkówce z klasy pierwszej A za zajęcie trzeciego miejsca.
Kolejną formą rywalizacji, w której mieliśmy okazję się sprawdzić, był konkurs zorganizowany przez panią profesor Monikę Hibner. Dotyczył Halloween. Pod koniec października uczniowie z klas pierwszych i drugich mogli spróbować swoich sił w tworzeniu halloweenowej dyni lub lampionu. Pracę mogliśmy podziwiać na wystawie umiejscowionej na parterze przy wejściu. Najpiękniejszych prac należy pogratulować Laurze Podkówce z klasy pierwszej A. Zajęła ona pierwsze miejsce, Wiktorii Szczepanik z klasy drugiej A, która zajęła drugie miejsce, oraz Małgorzacie Krzemińskiej z klasy drugiej B zajęła trzecie miejsce.
W naszej szkole można było również sprawdzić się w konkursie wiedzy o Francji organizowanym przez panią profesor Beatę Patorę. Polegał on na udzieleniu odpowiedzi na pytania otwarte, natomiast wygrały osoby, które najszybciej wysłały rozwiązania. Na brawa zasługują więc Dagmara Haniecka z klasy pierwszej D za zajęcie pierwszego miejsca, Julia Adamczyk z klasy pierwszej B za zajęcie drugiego miejsca, a także Róża Frontczak z klasy pierwszej B i Julita Klimczak z klasy drugiej A, które wspólnie zajęły trzecie miejsce. Uczniowie również wzięli udział w finale konkursu Pokochaj czytanie pod hasłem Muzyczne barwy poezji. Odbył się on w ramach dziewiętnastej edycji Festiwalu Bibliotek Szkolnych organizowanego przez Łódzkie Centrum Doskonalenia Nauczycieli i Kształcenia Praktycznego. Uczestnicy mieli wykonać plakat w formie elektronicznej. Inspiracją do niego miał być wybrany wiersz. Wyróżnieni za plakat inspirowany wierszem Zbigniewa Herberta Apollo i Marsjasz zostali Eryk Klemencki i Jacek Goń z klasy pierwszej G.
W naszej szkole miał również miejsce konkurs z okazji Międzynarodowego Dnia Poezji, w którym udział wzięły pierwsze i drugie klasy. Każde z nich zobowiązane były do przesłania trzech wierszy dotyczących poezji. Wśród wszystkich liryków wyłoniono ten najszczególniejszy autorstwa Emanueli Mazurek z klasy drugiej B. Zaszczep we mnie. Zaszczep we mnie wolny krok miarowy i szybki, którym przejdę przez kraj i przeprowadzę wszystkich sam prowadzony, którym wdepczę w ziemię spuszczone spojrzenia, postawię na baczność kłaniające się plecy, podniosę czoła do góry. Zaszczep we mnie mądry upór silny, abym stał się fundamentem do pokruszonych, zmiażdżonych, rozwianych popiołów, skałą dla nowych miast i kroków, zbudowanym ze starych zgliszcz, podłożem na pokój. Zaszczep we mnie zwycięstwo, tak pełną oddania odwagę, jak ręce dla ziemi, bym stał się tej i tarczą i twarzą, i by nie musiała się za mnie wstydzić. Zaszczep we mnie nadzieję, ofiar widzę więcej niż łask i bólu więcej niż chwały słyszę. Rytmem wszystkich serc teraz tętni las. Zaszczep we mnie jej kawałki. Nie umrze, nie zginie, w moim łonie się rozwinie, w synów i córki. Zaszczep we mnie więcej, więcej miłości, z którą zawsze głaskać będę miękkie włoski kolejnej małej Polski. Miejsce drugie zajęła Kinga Jona Markus z klasy pierwszej H, natomiast trzecie miejsce Wiktoria Maślak z pierwszej F. Gratulujemy!
Warto również wspomnieć o Jakubie Kisielu, który przeszedł do etapu wojewódzkiego Olimpiady Wiedzy Ekologicznej. Do tytułu finalisty zabrakło mu zaledwie dwóch punktów. Organizatorem merytorycznym i patronem olimpiady była Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego przy wsparciu Ministra Środowiska oraz jednostek Ligi Ochrony Przyrody. Natomiast Adrian Rubin oraz Jakub Kisiel dotarli do etapu wojewódzkiego w Olimpiadzie Wiedzy o H I V AIDS. Jego organizatorem była Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Łodzi. Natomiast przebiegiem olimpiady w naszej szkole opiekowała się pani profesor Katarzyna Bombińska.
W naszej szkole odbyły się również zawody sportowe. Srebrny medal w siatkówce halowej zdobyła drużyna przygotowana przez profesora Roberta Kopkę. W jej skład wchodzą Dominik Machnik z klasy drugiej C, Janek Szefliński-Baran z klasy pierwszej D, Janek Dałek z klasy drugiej A, Stanisław Pawlaczek z klasy drugiej A, Dawid Jankowski z klasy pierwszej D oraz Hubert Szymczykiewicz z klasy pierwszej G. Na wyróżnienie zasługuje również drużyna żeńska. Natalia Maciuszek z klasy drugiej A, Zuzanna Pielarz z, z klasy drugiej C, Dominika Fabiańczyk z klasy drugiej D, Lena Wajszczyk z klasy drugiej D, Natalia Kołodziejczak z klasy pierwszej F, Julia Pawlak z klasy pierwszej F, Anastazja Dragunas-Witkowska z klasy pierwszej G, Julita Kobyłecka z klasy pierwszej G, Aleksandra Kozłowska z klasy pierwszej G, Laura Podkówka z klasy pierwszej A i Aleksandra Włodarczyk z klasy pierwszej E.
Uczniowie naszego liceum wzięli również udział w Mistrzostwach Łodzi Szkół Ponadgimnazjalnych w sztafetowych biegach przełajowych dziewcząt. Szóste miejsce zajęły przygotowane przez profesor Agnieszkę Chojnacką Ania i Kasia Jurkowskie, klasa druga B i druga D, Amelia Block, klasa druga D, Zuzia Malarczyk, pierwsza B, Laura Podkówka, pierwsza A, Karolina Ławnie-, Ławniczak, pierwsza A, Natalia Woch, pierwsza A, Kamila Kocik, druga C.
Warto również wspomnieć o drużynie, która awansowała do ćwierćfinałów Mistrzostw Łodzi Szkół Ponadgimnazjalnych w piłce nożnej. Opiekę nad nimi sprawowała pani profesor Agnieszka Chojnacka, natomiast w jej skład wchodzili Dawid Wojdal, pierwsza A, Igor Bobiński, pierwsza A, Dawid Owczarek, pierwsza B, Kamil Jakubowski, pierwsza B, Jakub Świątnicki, pierwsza C, Ignacy Banaszek, pierwsza E, Jan Wasilewski, pierwsza H.
Tradycyjnie już chętni uczniowie klas pierwszych wzięli udział w konkursie matematycznym e, Potyczki z procentami. W lutym odbyły się eliminacje, które wyłoniły najlepiej radzących sobie z obliczeniami procentowymi. Do finału zakwalifikowało się dwadzieścia czterech uczniów. dwudziestego piątego maja uczniowie ci rozwiązywali zadania online. Wyniki konkursu. Pierwsze miejsce Stypa Filip pierwsza G. Drugie miejsce Standenberg Monika pierwsza A. Trzecie miejsce Stys Juliusz pierwsza H i Wołczyk Wiktor pierwsza F. Serdecznie gratulujemy.
W tych nietypowych czasach nie mogliśmy zobaczyć się w inny sposób. Mam jednak nadzieję, że w przyszłym roku nasze spotkanie nie będzie ograniczone przez ekrany. E, <laughs> pragnę również pogratulować wszystkim osobom, zarówno tym, którzy stanęli na podium, jak i tym, którzy zdobyli wyróżnienia. Życzę również kolejnych sukcesów.